Dzień dobry, witam w jadalnym ogródku w mieście. Dzisiaj bez zbędnych wstępów zabieramy się za sadzenie ziemniaków. Jest już bardzo późno na sadzenie ziemniaków, bo mamy dzisiaj osiemnastego maja, a zwykle do tej pory ziemniaki sadziłam około pierwszego maja, więc tym bardziej czas nas goni, ale jeszcze zdążymy. Jeśli posadzicie ziemniaki w maju, nawet w drugiej połowie, za trzy miesiące powinniście zebrać wasze pierwsze pyszne ziemniaczki. Zatem zabieramy się do roboty. Zapraszam. W tym roku będę sadziła ziemniaki w pojemnikach. Mam tu trzy różne pojemniki. Stare wiadro, taką doniczkę produkcyjną o pojemności dwadzieścia siedem litrów. Mam dwie opony i mam worek z dosyć e, takiej twardej, grubej folii. Dwa lata temu sadziłam ziemniaki w starych torbach na zakupy, takich przeniszczonych, które dzięki temu zyskały swoje drugie życie i ziemniaki świetnie się udały. Uprawa ziemniaków w jakichkolwiek pojemnikach jest możliwa i bardzo prosta nawet na balkonie. No, pojemnik musi być dosyć duży, takie dwadzieścia litrów to myślę, że, takie, że to jest minimum, żeby w takim pojemniku umieścić odpowiednią ilość ziemi, żeby bulwy miały gdzie się rozwijać. Więc jeśli macie stare torby po zakupach, możecie je wykorzystać jako donice i uprawiać w nich ziemniaki. Rok temu posadziłam ziemniaki w skrzynce, takiej właśnie podwyższonej, w której sadzę warzywa, ale w tym roku zdecydowałam, że wolę w tej skrzyni zostawić sobie miejsce na więcej warzyw, a z ziemniakami wracam do pojemników. Zatem zabieramy się za sadzenie, będziemy potrzebować jeszcze ziemi. W tej taczce mam taką mieszaninę kompostu i ziemi. Mimo że kompostujemy, kompostu często u nas brakuje, a w tym roku nie chcę używać ziemi ze sklepu na bazie torfu, dlatego zamówiłam w przedsiębiorstwie, które zajmuje się w naszym mieście kompostowaniem odpadów organicznych, taką mieszankę kompostu i ziemi. I no, jeśli będzie brakowało mi własnego kompostu bądź ziemi z ogrodu, no to będę stosować właśnie taką, taką mieszankę. I polecam Wam skontaktować się w Waszych miejscowościach czy miastach właśnie z przedsiębiorstwami, które zajmują się odbiorem odpadów organicznych, odpadów zielonych. Być może kompostują te odpady i można po prostu taką ziemię, taki czy też kompost u nich nabyć. A tutaj mam nawóz, to jest nawóz króliczy i nawóz kurzy, taki po prostu obornik, który sobie przeleżał zimę w takiej małej skrzyni. No i teraz nadaje się już do użycia pod rośliny. Ziemniaki potrzebują dosyć żyznego podłoża, takiego pulchnego, żeby mogły się w nich rozwijać, żeby te bulwy miały miejsce, no i mogły, mogły sobie w tym podłożu rosnąć.
Potrzebują oczywiście <laughs> podlewania, no i światła i w ogóle są to bardzo proste rośliny w uprawie i myślę, że każdy sobie poradzi z taką uprawą ziemniaków. Będę sadzić ziemniaki odmiany Gala Masłowa. One mają już tutaj takie niewielkie kiełki i na pewno się szybko przyjmą i zaczną rosnąć, jeśli tylko znajdą się w ziemi. Mam też takie ziemniaki, które już wypuściły olbrzymie kiełki, już prawdziwe kły. One już długo <laughs> leżały i czekały na zjedzenie bądź posadzenie. Niestety nie wiem, czy to jest odmiana Wineta czy Lord, ale i tak je posadzę. Na pewno się przyjmą, będą rosły. I mam jeszcze ziemniaki odmiany Bella Rosa, takie czerwone ziemniaki kwitnące bardzo ładnie na taki różowy yy, kolor. Zatem zabieramy się za sadzenie. Pogoda nam dzisiaj nie sprzyja, cały dzień siąpi deszcz, jest zimno. Taki mamy maj. Yy, tutaj mam przed sobą worek z takiej grubszej folii. Yy, jeśli chcecie uprawiać ziemniaki w workach czy w torbach na zakupy, yy, bardzo ważne jest, żeby zrobić sobie w, w dnie otwory, żeby, żebyście po prostu nie zrobili sobie w takim worku basenu, w którym wszystko wam zgnije. Woda musi mieć odpływ, więc te otwory są bardzo ważne. Ja już mam tam na dnie zrobione otwory, no i mam tu też wsypane już trochę ziemi. Teraz wrzucę sobie tam, włożę, no myślę, że trzy takie ziemniaczane bulwy i zasypię ziemią. Ziemniaczki mamy już w środku. Teraz dosypiemy ziemi. Oj, sypię to, co miałam. Wsypałam to, co miałam w tym wiadrze. Dobra. Ja to tak zostawię. I teraz w momencie, kiedy pojawią się kiełki i ziemniaki wytworzą liście i będą rosły do góry, będę dosypywała trochę tej ziemi, żeby bulwy miały miejsce, żeby się rozwijać i żeby tych bulw wytworzyło mi się więcej. A teraz zabieram się za sadzenie w naszych oponach. Mam tu dwie opony ułożone jedna na drugiej. Dno pojemnika, który w ten sposób powstał, wyłożyłam workiem jutowym, żeby podłoże nie wysypywało mi się na zewnątrz. No i nasypię sobie teraz do środka ziemi. Mam wsypaną ziemię, teraz sadzimy nasze bulwy.
Też posadziłam trzy. Mam nadzieję, że będą miały tu wystarczającą ilość miejsca. Posadzone ziemniaki zasypię ziemią. A tu mój trzeci pojemnik, tym razem taka doniczka produkcyjna, większa doniczka produkcyjna o pojemności dwadzieścia siedem litrów i w niej posadziłam od ziemniaki odmiany Bella Rosa. Zasypię je teraz ziemią, a później, kiedy pojawią się łodyżki i liście, e, i łodyga będzie rosła, będę zasypywała, dosypywała tej ziemi. E, I takie, e, takie podsypywanie, zasypywanie łodygi powoduje, że ona wytwarza więcej korzeni bocznych, a na tych korzeniach tworzą się, e, bulwy. Czyli im więcej ziemi, tym więcej, e, tym więcej, e, bulw. I mój kolejny czwarty pojemnik, tym razem stare wiadro o pojemności bodajże dwudziestu pięciu litrów i w nim posadzę, e, galę masłową. A teraz zasypujemy ziemniaczki ziemią. Ziemniaki już posadzone, jak widzicie, było to bardzo proste. Teraz pozostaje je tylko podlewać, jeśli będzie taka potrzeba, czekać, aż wypuszczą listki, później zakwitną, a potem zbierać, e, pyszne, e, bulwy. E, jeśli film Wam się podobał, klikajcie łapki w górę i subskrybujcie, a ja już dzisiaj żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.